Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co jest przed Tobą ukryte. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich cudownych widzów. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przekaz, co jest przed nimi ukryte na chwilę obecną i na najbliższe trzy tygodnie. Mniej więcej, tak do czterech tygodni, plus minus. Proszę Was, moi kochani przewodnicy duchowi, o przekaz, co jest ukryte przed moimi widzami na chwilę obecną i na najbliższe trzy tygodnie. Zobaczymy, co z przełożenia nam się tutaj pokaże. Moi kochani, w teraźniejszości Wy możecie być w jakiejś energii smutku, cierpienia. Nie dostrzegacie potencjałów, które są wokół Was, tylko tu jest takie bardziej życie przeszłością, rozpamiętywanie tego, co już przeminęło i generalnie dużo smutku. Smutku, porażki, rozczarowania jakiegoś. Zobaczymy, wobec czego, co jest przed Wami ukryte. W takiej energii tutaj w teraźniejszości mi się pokazujecie, moi drodzy. I teraz, co jest przed Wami ukryte, moi kochani? Zobaczmy najpierw przyszłość. Zaczynamy od przyszłości. Co jest przed Wami ukryte? Cztery karty, ale weźmiemy te cztery karty. Moi drodzy, jeśli chodzi o przyszłość, pojawia mi się, moi drodzy, energia, kiedy ktoś jest w wielkim cierpieniu, rozczarowaniu i smutku, ktoś z waszego otoczenia. Ponadto, moi drodzy, pojawia mi się energia stabilizacji, harmonii. Mogą mieć miejsce jakieś uroczystości, o których jeszcze nie wiecie w waszym życiu, jakieś, jakaś zabawa, jakieś uroczystości, jakieś spotkania.
Ponadto ktoś może chcieć właśnie tej stabilizacji z Wami. Co dalej jest jeszcze ukryte? Pokazuje mi się energia jakiegoś zakończenia. Ktoś coś mógł zakończyć w ich życiu. Jakiś koniec miał miejsce u kogoś z waszego otoczenia i jednocześnie jakaś osoba, słuchajcie, chciałaby pojednania z wami. Pojawiają się również tutaj sprawy formalno-prawne, ale załatwione z takim pozytywnym rezultatem. No i znowuż coś będzie zakończone po to, aby mógł nastąpić ten nowy początek, czyli mamy tutaj asa, jakiś nowy początek, jakaś komunikacja z kimś, spotkania i przede wszystkim szczere, takie poważne rozmowy. A teraz już przejdźmy, moi kochani, praca, finanse. Praca, finanse. Co jest przed, co jest ukryte przed moimi widzami, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, o czym moi widzowie nie wiedzą. Co jest ukryte przed moimi widzami. Cztery karty, ale weźmiemy. Ok, moi kochani. Co jest przed wami ukryte? Może mieć miejsce w waszym życiu zawodowym jakaś bardzo duże, jakaś duża komunikacja z kimś, ale również jeśli nawet nie wiecie tego teraz, to możecie być gotowi na nowe potencjały, nowe doświadczenia, nowe możliwości. Przed niektórymi z Was może mieć miejsce jakaś perspektywa pracy za granicą lub z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania. Ktoś również może być gotowy na współpracę z Wami. Ponadto, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, możecie przeprowadzać jakieś poważne, szczere rozmowy z kimś ze środowiska pracy. Będziecie posługiwali się słowem, dużo analizowali. Bardzo dużo zdrowego rozsądku mi się tutaj pokazuje.
Możecie mieć jakąś wspierającą osobę ze środowiska pracy, jeśli chodzi o wasze sprawy zawodowe i finansowe. Moi kochani, ktoś ze środowiska pracy nie będzie potrafił dokonać jakiegoś wyboru, podjąć jakiejś decyzji. Ktoś z waszego środowiska pracy będzie stawiał jakieś granice, bronił swoich racji i swoich poglądów. Jednocześnie, co tutaj jest ukryte przed wami, to to, że nawet jeśli tego teraz nie widzicie, to w waszych sprawach zawodowych i finansowych przyjdzie czas, kiedy będzie wszystko bardzo dobrze funkcjonowało. Mamy tutaj dużo radości, spełnienia i zadowolenia. Wy sami również możecie nie wiedzieć, w którą stronę iść, jeśli chodzi o wasze sprawy zawodowe i finansowe, nawet jeśli nie zdajecie sobie z tego teraz sprawy. Jakkolwiek, moi kochani, mamy tutaj dużo radości, szczęścia i zadowolenia, jeśli chodzi o wasze sprawy zawodowe i finansowe. Zobaczmy teraz, moi kochani, miłość, single, singielki. Zapraszam Was, moi kochani. Single, moje kochane singielki. Zobaczmy przekaz dla Was. Co jest przed Wami ukryte? Co jest przed, ukryte przed moimi singlami i singielkami? To ciekawe, dzisiaj same po cztery karty mi wyskakują. Weźmiemy je oczywiście. Co jest przed Wami ukryte? A otóż to, moi kochani, że ktoś może mieć obsesję na waszym punkcie. Postrzega was jako bardzo atrakcyjne osoby, bardzo seksowne. Jest bardzo nastawiony na was pod względem fizycznym, czyli bardzo na-, działacie fizycznie na tą osobę. Ponadto, moi kochani, ktoś może mieć jakiś wewnętrzny konflikt sam z sobą, czy ma się z wami skomunikować, czy nie. No i ta osoba może mieć stałą osobę, dlatego że mamy tutaj konkurencję i rywalizację, ale zobaczmy, co dalej dla moich singli i singielek. No właśnie, kto, tutaj mi się pokazuje energia, że ktoś ukrywa, że stawia swoje granice, broni swoich racji, poglądów, jest w emocjonalnej klatce, bardziej stawia na cierpliwość i wiąże z wami bardziej jakieś długoterminowe plany, na zasadzie, że to jeszcze nie jest ten moment.
dla tej osoby. Ale widzicie, tu ktoś ukrywa, że szczerze Was kocha, że chciałby komunikacji z Wami, spotkań i randek, ale bardziej to widzi gdzieś w jakiejś niesprecyzowanej przyszłości, ponieważ może mieć stałą osobę, jakkolwiek szczerze Was kocha. Na ten moment nie, nie mam tu żadnego działania ze strony tej osoby. Owszem, ta os- osoba chciałaby tego nowego początku, tej komunikacji z Wami, ale jest w jakiejś emocjonalnej klatce. No z oczywistego względu. Moi kochani, tak to wygląda. A zobaczmy przekaz dla par. Moi kochani, związkowcy, zobaczmy, co dla Was tutaj się pokaże. Co dla moich związkowców, co jest przed nimi ukryte. Co jest ukryte przed moimi widzami w stałych relacjach. Co jest ukryte przed osobami w stałych relacjach. Okej. Ulala. Moi kochani, w stałych relacjach sytuacja wygląda następująco. Tu ktoś może mieć dosyć, czyli wasza stała partnerka, wasza żona, wasz mąż, wasz stały partner. Wasza stała osoba ma dosyć jakiejś sytuacji pomiędzy wami. Widzę tutaj bardzo duże obciążenie psychiczne i fizyczne. Jednocześnie wygląda na to, że ta osoba nie czuje się winna całej zaistniałej sytuacji. Mamy tutaj stawianie swoich granic. Pardon, nie stawianie swoich granic, tylko taką energię, kiedy nie widzimy jakiegoś rozwiązania, bardzo dużo stresu, nieprzespane noce, no ale taka emocjonalna klatka. I teraz tak, ta osoba tęskni za tymi lepszymi momentami, które miały miejsce w waszej relacji. Bardzo za wami tęskni i tęskni za tymi właśnie lepszymi czasami. Nie dostrzega potencjałów, które są wokół niej.
Żyje przeszłością i po prostu rozpamiętuje te lepsze chwile, te lepsze czasy. Może ja sobie dopowiem tylko tą czwórkę, słuchajcie, kielichów, jak ta sytuacja dalej się potoczy, czyli ta osoba jest w jakimś przeciążeniu, ma dosyć jakiejś sytuacji, bardzo ją ta sytuacja dodatkowo jeszcze stresuje i tęskni za lepszymi czasami. I teraz dlaczego czwórka serc? Widzicie, ta osoba jak najbardziej chciałaby pojednania pomiędzy wami, po, dobrego porozumienia, a ta osoba chciałaby, abyście się po prostu najzwyczajniej w świecie pogodzili. Wasza stała osoba chciałaby pojednania pomiędzy wami, abyście wrócili do tych lepszych momentów, do, te, do harmonii w waszej relacji. I teraz zobaczmy, rodzina, przyjaciele. Rodzina, przyjaciele. Co ktoś może ukrywać, jeśli chodzi o rodzinę i przyjaciół? Zobaczmy, moi kochani. Oh my goodness. Dajcie chwilę. Wyskoczyły jak z torpedy te karty. Ale znowu mamy cztery. Dobrze, to po kolei. Moi kochani, jeśli chodzi o rodzinę, przyjaciół, wygląda na to, że ktoś bardzo chciałby komunikacji z wami, spotkań. Ponadto, co może być przed wami ukryte, że ktoś może was odwiedzić z rodziny, z przyjaciół. Mało tego, ktoś z rodziny lub z przyjaciół chciałby rozwoju pomiędzy wami, i sukcesu, powodzenia. Ktoś tutaj działa z wielką mądrością, odwagą. Znowuż chciałby z komunikacji z wami, jakichś nowych początków. Wy możecie nie mieć z jakąś osobą z rodziny lub z przyjaciół kontaktu. Może mieć miejsce jakaś stagnacja pomiędzy wami, pomiędzy z kimś z przyjaciół lub z rodziny i ktoś z rodziny lub z przyjaciół nie widzi jakiegoś wyjścia z sytuacji, to znaczy bardziej yy, precyzując to, to nie wie, co dalej ma zrobić. Tu jest potrzeba dokonania jakiegoś wyboru, podjęcia jakiejś decyzji przez tą osobę.
Czyli wy nie, wygląda to, na, to tak, jak gdybyście wy nie mieli z kimś kontaktu. Ktoś nie wie, co ma dalej zrobić w tej sytuacji, jednocześnie chciałby rozwoju komunikacji z wami. Moi kochani, teraz zobaczmy rady dla was. Poproszę o rady dla moich cudownych widzów na tą sytuację. Na chwilę obecną, na najbliższe trzy tygodnie. Jedną już mamy. Poproszę o rady dla moich widzów. Ok, i mamy to. Moi kochani, jakie rady dla Was? Przede wszystkim, moi drodzy, tutaj karta radzi, abyście pogodzili się z kimś, wybaczyli sobie i innym, dążyli do harmonii w waszym życiu uczuciowym, zawodowym i ogólnie w życiu oraz do pojednania z kimś i wyszli, co najważniejsze, z energii jakiegoś czarnowictwa, wyszli z jakiejś emocjonalnej klatki. Zobaczmy, co dalej, moi drodzy. Również, moi kochani, abyście skorzystali z czyjejś fachowej pomocy lub rady, lub sami byli dla kogoś wsparciem. Również abyście działali w zgodzie z, z waszymi zasadami moralnymi i innymi, aby wartości rodzinne były dla was sprawą bardzo ważną i abyście, moi drodzy, byli pełni miłości, ciepła i akceptacji dla swoich bliskich. I zobaczmy, co dalej. Moi kochani, karta radzi, abyście po prostu cieszyli się z życia, radowali się, trochę wrzucili właśnie na luz. Stąd tutaj mamy wskazanie, aby wyjść z jakiejś energii czarnowictwa, a bardziej wejście w energię radości, zadowolenia.
No po prostu karta radzi, raduj się, ciesz się z życia. I zobaczmy jeszcze, moi kochani, trzy karty opiekuńcze dla Was. Zobaczmy, co tutaj się dla Was pokaże. Ok, mamy to. Cztery wypadły, ale niech będą. Coś dzisiaj bardzo czwórkowo. To może być znak, że ktoś faktycznie chciałby stabilizacji i równowagi z Wami. Moi kochani, rada numer jeden, natura. Odpręż się na łonie natury. Pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. Zobaczmy, co dalej. Taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Zobaczmy, co dalej. Odkrywanie. Przesłanie numer trzy. Wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. I przesłanie numer cztery. Odmłodzenie. Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę. Moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia, tak abym mogła rozwijać mój kanał i abym wiedziała, że to, co robię, ma sens. Także z góry serdecznie Wam za to dziękuję i liczę na Was, moi kochani. Dziękuję Wam za całe Wasze cudowne, fantastyczne wsparcie. Ściskam Was i do usłyszenia, moi mili.